Ale co powiecie, co myślicie o takich okularach? O, <laughs> te są jeszcze lepsze. Bardzo potrzebuję słońca, ciepła, chyba wszyscy potrzebujemy. Kukuś, odbierasz mi nadzieję. Nie róbcie zakupów na głodniaka. Witam Was cieplutko. Ja znowu po pracy. Były nadgodziny w sobotę, ale było tak fajnie. Słuchajcie, byłam na innym dziale i tak fajnie mi się pracowało i w ogóle tak fajnie jest na tym dziale. Ja chciałabym tam na stałe pracować. Może będzie taka szansa, ale to zobaczymy. No, więc ja po pracy. Pogoda jest przepiękna, ale jest zimno. Okna nie zamknęłam. O, dobra. No i co? No i nic. Łukasz już mnie zmartwił. <laughs> Trzeba do sklepu jechać.
Trzeba coś na obiad.
No, trzeba coś...
Obiad.
Obiad. Coś na obiad kupić. I nie wiem, co potem. Ty może, ja, może byśmy kuki wzięli. Gdzieś ją puścili.
No ja o osiemnastej do, do brata dzwonię, bo urodziny ma.
Aha. Ty o, no. Tak, ty o osiemnastej gorąca linia. No dobra. No to, no to mamy czas jeszcze, jest dwunasta.
No jest, no sześć godzin.
No. Dzisiaj w ogóle mam atak rąk. Atak rąk i to taki, swędzą mnie tak, obydwie.
Boże, czy ty masz z tym...
Widzisz? No.
To to nie mogę na to patrzeć na
Ten to jest masakra, nie? Bula taka, tutaj skóra ten, a poczekajcie, pokażę, nagrywam telefonem, nie wiem jak łapać. A druga ręka też. No. Atak swędzenia po prostu niemiłosierny. I nie wiem dlaczego. S-, ym, koleżanka moja mówi, że y, może ja jestem na folię y, uczulona.
Na pewno masz jakąś alergię i
Na plastik, na folię, na wrapa.
spróbuj w rękawiczkach robić.
Nie da się wrapować w rękawiczkach, bo od środka masz tą gumową taką część i ona się przylepia do, do, do folii, nie? Rękawiczka ci się tak lepi do folii. Hmm.
Ale jak wrapować, to ty jeździsz dookoła palety, biegasz na wstecznym i zakręcasz, no to rób na wstecznym, jest łatwiej.
Nie na wstecznym, na przednim. Tak?
No, <laughs> spróbuj.
Nigdy nie.
O Boże, ty robisz do przodu!
<laughs> Nie. No, <laughs> do przodu. Palety też, ale, ale nie, tak jak dzisiaj byłam na przykład, no to muszę wrapować, yy, wiesz, itemy tak małym takim wrapem.
To wstecznym jest łatwiej, no. Mhm. Okay.
Takim wąskim, nie?
No, a spróbuj, no jak nie możesz, to musisz, musisz się nauczyć.
Tak.
Albo takie rękawiczki ci, trzeba kupić, które nie mają tej osłonki takiej, czyli tego wzmocnienia gumowego.
I w ogóle ona mówi, bo ja mówię jej o tej maści, że nie mam jak jej nakładać i jak z nią spać w ogóle, nie? A ona mówi, a nałóż sobie może gumowe rękawiczki na noc, ty, i, i się może więcej maści wchłonie.
Mm. Patrz, bączysko leci.
Może faktycznie, co?
Jej!
Bąk!
No ale to on, on umrze, nie? Zaraz. Już był przymrozek, ja wychodziłem w pracy, z pracy wczoraj.
Nie, może będzie cieplej. No wie, wszystkie białe auta były rano, no ale ja wychodziłam o piątej dwadzieścia, no to wszystkie białe auta.
No. Jak rano wstaniesz, po całej nocy w rękawiczkach, będziesz miała takie wymoczki.
No.
Że nic w stanie nie będziesz mogła z tym, z tym zrobić przez następne, nie wiem, godzinę.
Właśnie. Ale jest opcja, ale dobra, no ale to można wykorzystać tą opcję, bo ja też nie mogę w dzień normalnie jak funkcjonuję tego nałożyć, bo jak ja to nałożę, Łukasz, ja muszę siedzieć tak. Ja nic nie mogę dotknąć, bo się przykleję do wszystkiego, no tak o, jak dama. No, e, więc Łukasz, może nałożyć sobie na dzień, po prostu na, na pół godzinki, rozumiesz, no nie?
To właściwie. Nałożyć, no.
I, i wiesz, i na komputerze mogę, czy coś w ogóle mogę robić w tych rękawiczkach, mogę się poruszać po domu, nie? A tak to nie mogę się poruszać, bo nie mam te białe bezlateksowe.
Tylko, tylko większe musisz mieć te rękawiczki, bo jak takie będziesz miała do, dopasowa...
Te białe takie, wiesz, bezlateksowe. Co?
Poczekaj.
Oho.
A weź sobie spróbuj takie do pracy. One
No daj, jak jakieś masz. Znaczy ja mogę pójść i oni mi tam dadzą w ogóle, w ogóle się ostatnio...
nic dadzą szajs.
Ale Łukasz okazał... Nie, wiesz, jakie mam super rękawiczki? Ja ci pokażę.
No.
Te antykat.
Tak?
No.
Wiesz ile, wiesz, ile para tego kosztuje?
Jezu, jak mnie swędzi ręka.
Nawet nie, nie, nie będę mówił. Tylko to jest dziesiątka. Hot West.
Hmm?
Mam trafi.
Hmm? I wiesz, co się okazało? Bo myśmy z Anetą, nie? Z Anet, pra, prały te rękawiczki, nie?
Co tu masz za rozmiar? Ósemka. No, je może, one są anty... Spełniają, ma, mają swoje właściwości na przykład tam do, nie wiem, dziesięciu prań.
Ale poczekaj, bo ty nie wiesz, co ja chcę ci powiedzieć. Ale nie, myśmy prały.
Przy jedenastym już nie.
A ostatnio Ian wam, nam mówi, no wyście chyba oszalały, po co wy bierzecie te rękawiczki? Przychodźcie codziennie po nowe, nie?
A no to jak tak, to bierz.
Aha, także pójdę sobie w poniedziałek, wezmę nowe, wymienię. Zapytam się go, jakie ma, może ma takie bez tego.
O, mam dziewiątkę.
Nie no, wszystkie są z tym. No i to są też z tym, widzisz to, to się czepia do, do to gumowa się czepia do, do folii. Spróbuj sobie w domu, mamy przecież folię do wrapowania kanapek.
To nie jest taka <laughs> sama przecież.
No jest podobna.
Nie no, tam ta się bardziej klei, ta, ta kanapkowa niż, niż ten stretch.
No nie.
Nie?
Nie, ten stretch się też bardzo klei. No dobra, nieważne, bo o stretchu wam pierdaczę.
Nie, bo jak chodzi o to, że ja tutaj szukałem gumowych, bo miałem takie...
Idziemy do domu.
Ale nie mam.
Chłopków nie masz. Idziemy do domu. Jezu, ja się zadrapię zaraz. Muszę się posmarować jednak tą maścią teraz. Posmaruję się chociaż na dziesięć minut i potem wytrę albo coś. Zwariuję. Tak mnie swędzi, że zwariuję.
Bierz sobie gogle. <laughs> Nie, czekaj, mam lepsze.
<laughs>
To te.
Tamte są do pływania.
To nie.
Wygląda jak kretyn jakiś. Widzisz, że mam zeza od razu?
No trochę jak kretyn wyglądasz, no. <laughs>
Ale co powiecie? Co myślicie o takich okularach?
Co mają myśleć?
Fajne?
Głupio wyglądasz. Te są fajne. <laughs> Są ochronne wszystko, nie? Jakby.
O, <laughs> te są jeszcze lepsze.
Ale do tych to jest, do tych to jest takie coś.
A jakie brudne one są. Ty coś widzisz przez nie?
No nie, bo one...
Ty w nich pracujesz? Nie?
W tych akurat nie. No szczególnie takie bardziej się tutaj zapinasz.
Jest jeszcze gumka jak na, naprawdę do pływackich gogli, Łukasz.
No bo popatrz, one, one mają tak, tak, taką ramkę tutaj, która ci dobrze przylega do twarzy i nic ci nie wpadnie.
No, żeby ci do oka nie ten, no. Dobra, kończę, bo się zadrapię już tą ręką, którą trzymam.
Mam tutaj jeszcze <laughs> takie.
Przestań! <laughs> Tą ręką.
Takie.
Widzimy się za sekundę.
Piłeczkę do, teni- do ping-pong tenisa. Nie, golfową.
Łukasz, zaraz tą piłeczkę dostaniesz. Co masz za krem?
Spróbuj go sobie. Nie, nie, nie jest zbyt świeży, ale ba- bardzo dobry jest.
No to nie chcę. Pa! Wzięliśmy jednak jeszcze na szybko, na szybko, w sensie nawet się nie przebrałam. Kuki na spacer. Na spacer, w sensie tutaj na naszą malutką polankę. Puścimy ją ze smyczy pierwszy raz w tym roku, bo jest naprawdę tak fajnie i nawet ciepło się zrobiło, mimo że rano był przymrozek. To teraz się zrobiło cieplutko i <laughs> zobaczcie, jak ona się cieszy. Cieszysz? Tak? No. Ojej, no, no o, już owinęła nas. <laughs> Owinęła nas. Ale super jest, zaraz będzie jeszcze lepiej, jak cię spuścimy. No. <laughs> O Boże, jaka radość dla psa. Chodź, chodź, nie niuchaj. Oho, już, kaszel. Wsteczny.
Mm.
Co? Ja mam kalosze tak brudne.
Już tutaj ten.
No, ole błoto.
O Chryste Panie.
Tam tak nie będzie.
Taki tu błoto.
Chodź dalej, chodź tu dalej, miś, tu już tak nie jest.
Sąsiad po swoich nie sprząta.
Nie, nikt tu po swoich nie sprząta, tylko ja.
Tak.
No, właśnie. Zobaczcie na te kwiatki, a tam to jest w ogóle cała polana w tych kwiatach. Także mamy wiosnę. O, no to czekajcie. Kukie, Kukiego w kwiatach jeszcze nie mieliśmy w tym roku. <laughs> No. No i sika.
Trzmiel tam leciał znowu.
Ja, zobacz Kuki, jakie kwiatuszki. Chodź tu wąchać.
Czujesz, że pachnie?
Nie. No. Ale jak ona się, ale jak ona się komponuje kolorem, zobacz.
Patrz, jakie te ładne są.
Kuki, chodź. Chodź tutaj. No, dzieci. Chodź. Chodź tu, Kuki, popatrz się ładnie w kwiatuszkach. No, super, ślicznie.
Patrz, ile tutaj żółtych wyjdzie.
Dziękuję. Kuki, chodź. Ale nie skacz. Chodź, no chodź, puszczę cię, chodź. Chodź tu do mnie. Kuki, chodź. Do mnie chodź. <laughs> Jak diabeł.
Diabeł.
No chodź, no patrz, złap piorun w locie. No czekaj, piorunie. No. Ja myślę, że ona i tak nie og- A, ogarnia, że jest puszczona. Ojej!
Poltergeist. Patrz, patrz, patrz.
Kuki! Dźwięk jest najlepszy, nie?
Śmieszny to.
O, już tyłek ubrudzony. To jest, to jest mistrzostwo świata z nią jest. O, patyczek, patyczek, patyczek.
Chodź, Kuki, biegaj, nie jedz patyka. No, puszczona i, i patyk najważniejszy.
Dobra. Badylek też dobry.
Zobaczcie, jaki las łysy. O. Dobrze powiedziałam? Las łysy? Dziwnie to tak, nie? Zabrzmiało. Dobrze.
Łysy las.
Łysy las. Taki łysy las. Jezus, łubdu, łubdu. <laughs> Dobrze, niech się wybiega. <laughs> Poleciałam brzuchy się. Co, już się zmęczyłaś? To szybko. No idź! No leć! Piorun mały. <laughs> Już nie. O! O! No. <laughs> No, brzyga się. Zgubiła. <laughs> Stoisz nad nim. Oj, kuku. Kukuś, ty słabym jesteś łowcą. Hmm. I na bok. No ku... O, kładzie się i tak ją będę dzisiaj kąpać, więc... Będę ją kąpać dzisiaj, więc... Kuki. No pokaż, co umiesz. O, super!
Nie umiem. Mm.
No, chodź. Super! Brawo! Jest! Złapałaś. O. Złapałaś z podłogi patyk, super. <laughs> No i to jest spacer właśnie z Kuki. Pancio pokazał patyk. O, i tak Kuki się wybieguje teraz.
No dobra, niech ma, no popatrz. Bo ona poje sobie troszkę, potem będzie kupę jazzgami robiła.
Ale niech pochodzi trochę. No właśnie. O nie, Kuki. Przynieś. Aha. To żebym nagrała.
Jakby jej nie wypadła, to by
Pancio piłeczkę znalazł.
taką już dojechaną.
Taką już, tak.
Ktoś ją oprawiał już.
Nie chcesz, nie? Ale w twoim kolorze piłeczka, zobacz.
No ona nie lubi tak piłek za bardzo. Znaczy parę razy pobiegnie i...
O, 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 sama się będzie bawić. No, może?
Teraz jest wszystko wspaniałe.
No, nie. Piłeczka.
Ole grzeje w plecy, czujesz?
Super, no. Ja się nawet nie przebrałam, ale słońce na twarzy czuć. Piękne. Bardzo potrzebuję słońca, ciepła. Chyba wszyscy potrzebujemy.
Mhm.
Już, nie?
Mnie w pracy też tak samo, każdy mówi, że już ma dość.
Już dość, już wszyscy narzekają, tak, zimno wiecznie, pada i w ogóle.
Wiosny.
A dzisiaj jest po prostu cudownie. Jutro już tak nie będzie chyba. <clears throat> Jutro już chyba chmury.
Nie, nie, to tylko jeden taki dzień.
No. Pięknie. No, przynieś.
Za duża.
Nie, nie będzie z tego przebitki.
<laughs> Jaki dribbling był.
Nie będzie z tego przebitki, jak ładnie. Przed chwilą biegła ładnie z piłeczką w zębach, to, to, to ten. Jak włączam kamerę, to nie idzie coś. Wstydzi się chyba.
<laughs> I w drugą stronę. To jest właśnie.
Tam piłeczka, Kuki, tam, szukaj, szukaj. No rozumiem, szukaj, szukaj. No super, przynieś, przynieś. Ale... Kukuś, odbierasz mi nadzieję. Aha. Trop. Przynieś piłkę, Kuki.
Przecież weź sobie blisko ją.
Nie siebie. Piłkę. Kwiatuszek dostałam. Jaki piękny. Śliczne są te kwiatuszki. Matka, jest luty. Jest gdzieś pies? <laughs> Bo patrzę, patrzę na kwiatuszek <laughs> przez podgląd.
Tak. Ładnie, ładnie.
Piękny, no. Szybka przebiórka i jedziemy do sklepu. Hmm. Już nie wiemy jakiego, ale też na stację i może do Lidla, wiesz?
Lidla.
Mhm. O, zapaszek sobie dałeś, właśnie mówisz, że coś pachnie. Ale to teraz pachnie twoja perfuma. A to pachnie?
No, pachnie, ale tak, zaraz pachnie, raz nie pachnie, nie, nie, nie wiem, o co w tym chodzi.
A otwarte masz?
Tak.
Na maksa?
No tutaj możesz tylko na maksa.
Aha, to nawiew trzeba włączyć, to wtedy pachnie.
No, zaraz.
Ale fajny, nie?
Taki bąbel, no.
Ziomek. <laughs> Zapach Łukaszowi kupiłam między innymi na urodziny.
Little Joe jest napisane.
Little Joe, tak. No, także jedziemy na jakieś zakupy takie jedzeniowe na dziś.
Najpierw po paliwo do, do beczułki z liter, literek.
Tak. Tak. Filtr Łukasz będzie wymieniał i potrzebuje paliwo.
Znaczy, to, no tak, będzie prościej.
Nie róbcie zakupów na głodniaka. <laughs> Słuchajcie, test kiełbasek muszę zjeść szybko.
Poczekaj, ile mają?
Kiełbaski z serem jakieś.
siedemdziesiąt osiem procent mięsa i dziewięć procent sera. No to całkiem spoko.
Dobra, dawaj, nie czytaj.
Nie najgorsze.
<laughs> To nie ma co czytać. Chcesz kiełbaskę?
Tak.
Wiedziałam, że zawsze wiem, że coś trzeba kupić. Nowy żelik. Bo ten, <laughs> ten mamy od COVID. Troszkę, bo on się tak...
Alkohol się nie przeterminowuje, no.
No ale on, widzisz, się zbrylił się.
A on jest tak... No, a, on jest bardzo mocny.
O Jezus, spirytus normalnie.
Nie wiem, czy teraz mogę prowadzić?
Ale mu kopci samochód. No. Z rury.
Niewiele ży- życia mu zostało.
No. Dobra.
Parę, parę tygodni pewnie i złom.
Na pół?
Nie no, po całej dawaj.
Całą? Ja chyba całej nie masz.
No jak? O, nom, nom.
No, <laughs> poważnie, dobra.
I takie.
A gdzie ser?
Nie najgorsze, aczkolwiek do cielaszków nie ma podjazdu nic właśnie.
Ale cielaczki nie są... To nie są cielaczki.
Powiedziałem cielaszki.
No. Bo mi raz mówili, że są cielaczki.
<laughs> Bo ty powtarzałaś, nie?
Mhm.
<laughs>
Na ciepło miś rano na śniadanie, z wody ciepłej.
Mhm.
Ten ser się rozpuści, bo tak strasznie czuć.
No, no w sumie. Nie, no nie są złe.
Heating instruction nawet masz. One są do podgrzania.
No tak. Wiesz co to jest? To jest zwykły topniak.
Mm. Mhm. Zawsze w takich kiełbaskach.
Mm.
Nie róbcie zakupów na głodniaka.
Nie.
Nawet hummus kupiłam.
Serio?
Mhm. Z papryką i z chili. I oprócz tego jeszcze kupiłam taki ser jakby spread, to się nazywa, taki mazidło <laughs> do chleba. Też z papryką i chili, dokładnie to samo co hummus. Nie róbcie zakupów na głodniaka.
Dobra.
Mhm. O, ile sera.
Też miałem przy końcu. Jakimś cudem.
Zamówiłam ostatnio dla Kuki taki szampon, ten fioletowy do kręconych włosów <laughs> i mm, taką odżywkę na Amazonie. Zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie działać jakoś fajnie, bo i takie się skończyły i szampon, i odżywka w tym samym czasie, więc takie dwie nowości. Jak y, używaliście kiedyś, to dajcie znać, czy to dobre. Zakurzone, bo już to jakiś czas temu zamówiłam i czekało. Nie jakiś czas, ile ja to zamówiłam? No z dwa tygodnie może. Hmm. I czekało. Teraz nie kąpię Kuki tak często, bo zauważyłam, że jak kąpię ją rzadziej, to mniej się kołtuni po prostu. Chodź tutaj, brudas. Tak, taki brudas. Chodź tutaj. Ej, no chodź. Chodź, brudas. Idziemy się kąpać. Kąpać. Aha, spitalanka na kąpać. I czyścioch. Kto jest czyściochem takim? No ty. Co ty dostałaś nagrodę, tak? Aha. Fajne te produkty, powiem wam. Kuki, chodź tu, chcę cię nagrać. Fajne te produkty, powiem wam, robią taki puch na psie, że to jest po prostu jeden wielki pusiek, kłębuszek, ale strasznie miła jest ta sierść. Taka delikatna. Włosy, no, no tak mówię, no bo pies, no to wiesz. Włosy strasznie miłe i delikatne. No co? No nie musisz nigdzie chować.
Już faja.
Jest, <laughs> faja.
Ja na siebie.
Mój czyścioszek, super. No tak, tak. Tak?
O co tu chodzi?
To, co dzisiaj najważniejsze musiałam zrobić, czyli kąpiel psa zrobione, <laughs> więc teraz już tylko odpoczynek i świętowanie, bo tak jak Łukasz mówił, no wieczorem siadamy na kamerce, bo brat Łukasza ma urodziny. Chciałam wam jeszcze tylko pokazać to, co ostatnio sobie zamówiłam. To jest Eveline osiem w jednym Total Action Silver Shine. To jest odżywka do paznokci, bo stwierdziłam, że skoro nie robię hybryd, już nie będę ich nosić na razie przez jakiś czas, dopóki się nie okaże, co z moimi rękami. A okaże, nie, nie okaże się, tylko w poniedziałek mam kolejną wizytę u G P, także u lekarza rodzinnego, więc zobaczymy, co dalej. Wszystkie wyniki mi przyszły, wszystkie wyniki mam oczywiście dobre, <laughs> także dalej nie wiadomo co. Prawdopodobnie alergia, słuchajcie, bo nie wiem, czy wam to mówiłam, że zażyłam Łukasza tabletkę przeciwalergiczną i było lepiej. Także myślę, że alergia. No, ale dopóki się nie dowiem, no to nie zakładam hybryd. Na co to ta alergia, jeśli to alergia w ogóle. Więc kupiłam sobie odżywkę, będę odżywiać paznokcie. Tutaj jest niby Silver Shine, że to jest takim delikatnym, nawet nie brokatem, tylko takim pyłkiem. Ona wygląda o tak, jest po prostu biała w opakowaniu, ale widać delikatnie faktycznie ten pyłek. Natomiast słuchajcie, na paznokciach, kurczę, już mi właśnie się ten, bo dzisiaj trzeci dzień będę nakładać pod rząd, a potem już dwa, trzy razy w tygodniu. Nie wiem, czy widać tutaj jakiś, no teraz to nic nie widać, bo nie ma fokusa. Czy widać tutaj jakiś pyłek? Tak delikatnie, jak się bardzo mocno przyjrzycie, to widać. Szybko schodzi ta odżywka. Ja też dużo moczę ręce w domu, wiecie, i, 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 no i pracuję rękami, więc być może dlatego. W każdym razie jakiegoś pyłku super się nie spodziewajcie po tym. A czy wzmocni, to zobaczymy. Tutaj jest napisane, że właśnie dobra jest po paznokciach hybrydowych, akrylowych i żelowych. Także no, zobaczę. Nie wiem, wzięłam, wybrałam taką. Miałam kiedyś z Eveline tą siedem w jednym, albo też osiem w jednym, taką zwykłą białą mleczną, ale ona ma formaldehyd i moje paznokcie były złe po tym. <laughs> Ta chyba nie ma z tego, co wyczytałam, ale nie wiem, czy dobrze, bo tak na szybko sprawdziłam tylko skład. No więc zobaczymy. No testuję w każdym razie. Także ja uciekam, idziemy świętować. Ja pewnie wcześniej spać, <laughs> po tym, przez to, że miałam nadgodziny i wstałam rano, ale postaram się wytrzymać jak najdłużej <laughs> w tym świętowaniu. No, także ja uciekam, a wy trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnym vlogu.